Dzień dobry, witamy Was w kolejnym vlogu.
Vlogu.
Co wszyscy mają zostawić pod filmem? Łapki.
Kule.
Łapki w górę,
Kas.
komentarz i subskrypcję. Powtórzysz takie słowa?
I kupipie.
Świetnie! A powiedz, kto to tak zachorował?
Ja.
O, i nie chodzimy do przedszkola.
I Mikołaj na chorobę.
I twój kuzyn Mikołajek też zachorował.
I Buba.
O nie, Bubcio jest zdrowy, nasz Kubuś jest zdrowy. Czekaj, co ty masz tu na czole? Jakiś brokat. Jakiś brokat ty tutaj masz. Co robisz?
Nic.
Bawisz się, tak? A mama idzie gotować obiad. Wiesz, co będzie dziś na obiad?
A to
Wiesz, co będzie dziś na obiad? Co?
Zupa.
Lasagna. Dziękuję, dziękuję.
Pobaw się ze mną.
Pobawię się z tobą, jak tylko zrobię obiad. Ok? Zrobiłam właśnie taką miksturę, która sobie pachnie. To jest taka aromaterapia, powiedzmy, na katar. Kiedyś na Instagramie Wam o tym wspominałam, także jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to Was tam zapraszam. Jest relacja wyróżniona właśnie ze sposobami na katar u dziecka. Tutaj mamy to już gotowe, ale pokażę Wam, co do tego dodałam. Mamy tutaj, słuchajcie, sodę oczyszczoną, tak 1 do 2 łyżek sody, tymianku, majeranku i 10-15 kropli olejku pichtowego. To wszystko zalewamy wrzątkiem, może być litr, może być około litr. Ja to już teraz robię na oko, uwierzcie mi. Stawiamy to w miejscu, gdzie po prostu jest dziecko, ale oczywiście poza jego dostępem, bo to jest bardzo, bardzo gorące. Tam, gdzie się bawi, tam, gdzie odpoczywa i wtedy, wiecie, jest ten zapach. Na noc też robię coś takiego, ale w tym pierwszym i drugim dniu, gdy katar jest najsilniejszy, robię to również w ciągu dnia, żeby po prostu wspomóc spływanie tej wydzieliny. Także takie cuda. I to nie jest mój autorski przepis, moi drodzy, ja to też znalazłam na profilu instagramowym jednej z mam, także podlinkuję Wam jej profil. Także te mądrości akurat, kochani, to nie moja zasługa, a Eli właśnie przesympatycznej, także jej profil zostawię Wam, tak jak wspomniałam, na dole. Ale cudownie jest właśnie odnaleźć takie perełki i które faktycznie przynoszą ulgę naszym dzieciom i nawet nam samym, bo to też dla dorosłych na katar jak najbardziej wskazane. Ja używam, słuchajcie, tego starej miski, bo to lubi farbować na zielono, w sensie zostawiać taki osad, także stara miska, no i lecimy. I ja już na placu boju i tak robimy tą lasagne, ale słuchajcie, ja ją robię z Thermomixa. Nie będę Was tutaj czarować, no sama bym się nie podjęła i nigdy, słuchajcie, nigdy wcześniej lasagne samodzielnie nie zrobiłam. Z reguły kupowałam, przypuszczam, że jak <laughs> większość osób, te gotowe takie w lodówkach, co są w Lidlu czy w Biedronce. No ale dobra, próbujemy dzisiaj samodzielnie. Tutaj już sobie przynoszę rzeczy, których potrzebuję. Oczywiście makaron, kupiłam pasatę, bo tam było napisane przecier pomidorowy, ale wydaje mi się, że ta pasata będzie lepsza. Mam też mięsko mielone, które się moczy, które muszę oczywiście wypłukać, umyć, żeby było takie jak należy.
No i co, zabieramy się do pracy. Ja mam nadzieję, że to wyjdzie pyszne. Będę korzystała z tego przepisu, który tutaj już właśnie jest w Thermomixie. I ta lasagna ma bardzo wysoką ocenę, bo ma na 5 gwiazdek 4,8, więc wydaje mi się, że powinno być wszystko w porządku, jeśli chodzi o smak. Lasagna się robi, w zasadzie sos, a ja Wam pokażę tutaj, spójrzcie, centrum dowodzenia Nadii. Z tym namiotem to jest tak, że jak Nadia się nim wybawi, zapomina o nim, to go po prostu składamy, a za jakiś czas znów wyjmujemy. I tutaj widzę, że sobie poukładała pieski, kocyk, jakąś tam karteczkę ma, wszystko ma. <laughs> I związała sobie, zobaczcie jaki o, węzeł. Także tak, fajna rzecz, bo mówię, takie awaryjne sytuacje, jak proszę bardzo, dziecko chore, nuda, no to namiocik i mamy zabawę. Ja Wam oczywiście pod spodem wstawię link do tego namiociku. Tutaj jeszcze czekajcie z boku. Tak, z boku ma okienko, też kazała sobie zakryć, żeby jej nie było widać, jak się tam bawi. <laughs> Także o, taki nasz salon teraz.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We
Thermomix się myje, lasagna już w piekarniku. Tak się teraz zastanawiam, czy ja nie za mało tego makaronu tam dałam. W sensie, czy nie powinno być więcej warstw, ale wydaje mi się, że chyba nie. Łamałam go w ogóle, tak jak mogliście zauważyć, żeby pokryć dokładnie powierzchnię, bo to naczynie było takie, wiecie, mało kanciaste, więc średnio dało się całymi płatami to wypełnić. No i dobra, zobaczymy po prostu, co to będzie. Sos już wiem na pewno, że wyszedł mi nieco za rzadki, dlatego że, słuchajcie, chlusnęłam tą pasatą i było jej 2 razy tyle niż powinno być, ale no dobra, już trudno, może coś odparuje. I musiałam się przebrać, bo gotowanie w białej koszulce nie sprawdziło się. Oluś, jemy?
Tak.
Jak myślisz, wyszło? Na pewno będzie za rzadkie.
Wygląda, że wyszło.
Wygląda, że wyszło. Nie mogę Ci pokazywać, nie? Bo jesteś ubrany na roboczo. No dobra, to kroimy, zobaczymy, czy się nie rozpadnie. No źle nie wygląda, ale faktycznie wyszło zbyt leiste. Ale jak w smaku, Olek? Oceń.
No doprawdy, creme de la creme.
Przestań.
No tak poważnie.
No dobra. No naprawdę, dobra.
Czekaj, bo ten... Dobra?
Dobra, no.
No to chociaż tyle. Ale ci żona ugotowała dzisiaj.
Tak.
Ale ty masz żonę.
No.
<laughs> Dobrze, że sama sobie coś miłego powiem. A to może oznaczać, słuchajcie, tylko, tylko jedno. A mianowicie to, że nagrałam dla Was zakupy. I wydaje mi się, że gdy oglądacie ten film, one już są na kanale, więc na pewno Wam się tutaj gdzieś u góry wysuną.
Hej, zaczekajcie na mnie!
Czekamy!
A co ty nagrywasz?
No co ja mogę nagrywać?
Gdzie?
No! Przecież tu!
Tutaj do kieszeni na pupkę.
Nie wiem, czy możesz, bo nie wiem, czy nie jest za dużo. Możesz, patrz, jaki masz telefon. Pokaż, chodź tu, kocie. Czekaj, mama tą lampę zgasi. O, lepiej nas widać może będzie jakoś.
Ema.
O, ale ty masz kieszeń na telefon, super! Ekstra ty masz.
Jak ktoś będzie gonił.
Jak ktoś będzie do ciebie dzwonił, tak? To odbierzesz, halo, halo!
O, patrz, niebieskie.
No, nagrywać. A więc, kochani, my się żegnamy. Rzutem na taśmę dosłownie <laughs> udało mi się nagrać dla Was ten film. Już jest szaro i buro za oknem. Jak widzicie, musiałyśmy zapalić światło. Już przebitki przy świetle sztucznym niestety musiałam nagrywać, ale przynajmniej cały film udało się jeszcze wyłapać pogody. Dzisiaj było przepięknie słonecznie, no ale już po czwartej wiadomo.
Mamo, nie mogę ciknąć to. Halo? No tak. Tak.
Halo, halo, kto mówi?
Tak.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście dzisiaj tutaj z nami. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to.